Pierwsza tura pokazała, że jest ogromna szansa na przywrócenie Polsce normalności, mówiła podczas briefingu prasowego w Krośnie posłanka Platformy Obywatelskiej Joanna Frydrych. W piątek na krośnieńskim rynku przedstawiciele Platformy Obywatelskiej przedstawili program wyborczy Rafała Trzaskowskiego oraz zachęcali do głosowania na ich kandydata w drugiej turze wyborów prezydenckich.
Mamy ogromną szansę na prezydenta, który będzie prezydentem wszystkich Polaków, nie tak jak powiedział Andrzej Duda, że nie jest prezydentem wszystkich Polaków. Prezydent Rzeczypospolitej Polskiej powinna to być osoba, która łączy, a nie dzieli, która eliminuje wszelkie bariery, która wprowadza spokój. Przede wszystkim osoba, która zabezpiecza jakby bezpieczeństwo państwa.
Program wyborczy Rafała Trzaskowskiego skupia się wokół człowieka, jego otoczenia, państwa i wspólnoty, mówiła dalej posłanka.
Bardzo ważnym dla naszego regionu, zwłaszcza powiatów, będzie utworzenie specjalnego funduszu skierowanego dla małych miejscowości i miast. Celem będzie rozpędzenie gospodarki dla powstania przede wszystkim nowych miejsc pracy. I takie mniejsze miasto, powiat może uzyskać 30 milionów złotych. Następny fajny punkt tego programu: utworzenie funduszu, z którego każda polska rodzina będzie mogła uzyskać 10 tysięcy złotych na ekoremont, na wymianę okien, termomodernizację i inne remonty z tym związane właśnie domu lub swojego mieszkania.
Rafał Trzaskowski deklaruje i mówi 8 tysięcy złotych jako kwota wolna dla osób, które zarabiają do 30 tysięcy złotych. To jest rzecz, która będzie trafiała do każdego, kto pracuje, bo wartość pracy chcemy pokazać, że jest rzeczą dla Polaków najważniejszą. Zależy nam bardzo na rozwoju równomiernym. Nie ma lepszego zachodu ani gorszego wschodu Polski. Polska Wschodnia zasługuje na wyrównywanie szans, aby nie było najniższych wynagrodzeń właśnie tutaj na Podkarpaciu.